Zanim zaczniemy, chcę cię poprosić o kliknięcie w dzwoneczek i zaznaczenie tej opcji. Dzięki temu nie ominą cię żadne moje filmy, bo YouTube coś się psuje ostatnio. Hej siemanko, z tej strony Fisiel, witam was znów w niedzielę. Chcę od razu przeprosić za brak aktywności przez ten tydzień, jednak było to spowodowane sprawami prywatnymi. Lecz jak co tydzień mam dla was kolejny odcinek największych faili tygodnia i w ramach rekompensaty zrobimy sobie maraton świąteczny. Codziennie o 15, zaczynając od jutra, na moim kanale pojawi się jeden film, więc będziecie mieli co oglądać. Teraz nie przedłużam i miłego oglądania. Odpisuję na komenty. Zbliżenie. Tekken to gra znana na całym świecie. Co prawda teraz jest mniej popularna niż kilka lat temu, jednak jak widać ktoś wciąż w nią gra, bo odbywają się turnieje w tą produkcję, a także streamy. Na jednej z takich transmisji doszło do ciekawego zajścia.
I feel like we need Michael Murray to <laughs> come up here and tell us what's going on.
Wow. What a close-up.
Montaż. I'm Coty to dość mało znany streamer. Na jednym z ostatnich live'ów montował on film. Zapomniał jednak o pewnej rzeczy w nagraniu, której nie chciał pokazać.
Stop, dude.
Fuck you guys.
Dude.
Stupid fucking niggers. I'm gonna kill.
I forgot, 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 I forgot. Oh, I forgot, I forgot, I forgot, I forgot about that. I forgot.
Mikrofon. Podczas streama z Majora w grę Dota 2 wydarzył się ciekawy fail. Pewien mężczyzna, który, jak mi się wydaje, analizował mecze, zapomniał włączyć mikrofonu, co spotkało się z ciekawym odbiorem przez publiczność.
And what went oh so right.
Uh-oh. We can't hear you, Kev.
You should be able to hear me.
There we go.
Okay, all right. Ooh. My bad. All right, Enigma is really the name of the game here. The Enigma pick was last moment. The cool thing about it is that...
Dźwięki. The Original Redneck na jednej z niedawnych transmisji musiał zrobić jedyneczkę. Szybko więc wstał od komputera i... Posłuchajcie, co się stało.
Wait, that's not the guy lit 99. Okay, the last guy's 99 lit. He's got 1 HP. Use a fucking pistol, please.
Please, please. Oh, thank God. <laughs> Literally would have probably just kicked you.
Anyone need a buy? Oh no, we all got mad money.
Telefon. Tym razem znany streamer o niku Reckful. Na swoim live'ie dostał on numer od jednego z oglądających, nie będziemy się bardziej w to zagłębiali. W każdym razie postanowił on zadzwonić pod ten numer, jednak jak się okazało, był to scam, dzięki któremu ktoś zdobył numer tego streamera.
Hello? Oh, what if it's a pleb's number and you guys trolled me? Hello? Oh no. No, you guys got my phone number? Oh no. You guys trolled me. I have to change my number again? Come on.
Donate. Pora na streamera Alfie Rules, którego pokazałem również w poprzednim odcinku. Tym razem fail, kiedy to streamer ten padł ofiarą trolla zaraz po tym, jak odszedł od komputera.
Alfie hates Snickers. Alfie hates Snickers. Alfie hates Snickers. Alfie hates Snickers. Alfie hates Snickers.
Zerwanie. Streamer o niku I'm Still Daddy zapamięta swojego streama na długo. Będąc poza domem, z tego co się orientuję to w Korei, streamer ten nieźle się napruł, po czym odpalił streama. Niestety oglądała go jego dziewczyna, więc szybko do niego zadzwoniła, wywiązała się kłótnia, która zakończyła się zerwaniem. Mówię to dlatego, że niestety nie słychać tego na nagraniu.
The code, it keeps saying +44. So you won't pick up the phone. I'm not streaming drunk. See, that's what. I'm not streaming drunk. What makes you think I'm drunk? Can you tell me that? Can you ask one thing what makes you think I'm drunk? Am I slurring my fucking words? I'm pissed off. I ain't gonna do my slurring my words. I told you I went over. Yeah, I've already been seeing someone else, yeah? You wanna fucking phone me up like this? I'm on holiday. Every time you wanna have a go at me. I can't go there, I can't go there, I can't go there. I was trying to phone your phone and talk about this.
Kot. Może nie jest to zbytnio fail, ale postanowiłem to dać, bo było to z pewnością coś dziwnego. Streamerka Alinity na jednej ze swych transmisji pakowała prezenty. Do jednego z nich włożyła... Zobaczcie.
I can cry when you want to get out. <clears throat> Okay. <clears throat> Yo, thank you guys so much for sending me Christmas gifts. I love these.
Dobra, skoro nie był to do końca fail, to mam dla was drugi film od tej streamerki. Tym razem jest to fail, a wy zwróćcie uwagę na leginsy Alinity, które są chyba troszkę za małe.
Inventory's full, damn it. That's what I was scared of. Hey, Kalagdor, thank you so much for subbing. Welcome to the Buddy Club. Thank you so much for the sub. Kalagdor.
Backflip. Streamer o niku Mandy Trotzer niedawno chciał pochwalić się, jaki to z niego wyczynowy chłopak. W tym celu pokazał, jak potrafi zrobić backflipa. Napój. Zoe Burger, czyli streamerka, która pomyliła Twitcha z czerwoną tubą, była już kiedyś na moim kanale. Tym razem jednak nie przytrafił jej się żaden fail związany z jej walorami, a wpadka po wypiciu szybko jakiegoś napoju.
Okay, here we go. Ugh. Ooh. So I literally just vomited everywhere. <laughs> Oh my god. Okay, guys. So I just literally vomited all over the... <laughs> I vomited all over the trash can.
I need to. So pardon my manners, just something about you turns me to a savage. Savage. But pardon my manners, but something about you turns me to a savage.